Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie przetestujemy Achtungi. Achtungi H2. Zobaczymy, czy są mocne, czy się opłaca je odpalać. Wewnątrz opakowania znajduje się 20 sztuk, na całe opakowanie przypada 20 neku, czyli wychodzi po jeden nek na jedną sztukę. Jest to dosyć dużo, a wielkościowo wcale się nie wydają jakieś duże. Za chwilę sobie przetestujemy, odpalimy i w podsumowaniu wspólnie ocenimy i damy punkty i będziecie mogli zobaczyć, gdzie się uklasyfikowały na naszej liście. Dzisiaj jako punkt odniesienia użyjemy śnieżki. Śnieżka pewnie i tak zniknie, ale i tak użyjemy, żeby był punkt odniesienia. I one są pakowane w takie zestawy po 5 sztuk. Jakby wszystkie są lądowe, fajne, że są w folii. To nawet jak tutaj intensywnie dosyć mi dzisiaj pada śnieg, to one nie zamokną i pozostają cały czas suche. I sobie je umieścimy tam ze śnieżką i wysadzimy. O. No, więc jesteśmy po strzelaniu. Za chwilę idziemy do ważenia. Znowu ze śnieżki nic nie zostało, więc są całkiem mocne. Ewentualnie ja nie umiem lepić śnieżek. Ale tutaj wydaje mi się, że one jak na swoją wielkość mają dosyć dużo tej masy wybuchowej, więc nie dziwiłoby mnie to, jakby rzeczywiście były takie mocne. Bo po dźwięku też całkiem takie, całkiem niezłe, muszę przyznać. Witam Was w kolejnym blogu tematycznym Wasz z Albim. Za chwilę sobie zważymy Achtungi. Achtungi H2 Pro. Wewnątrz opakowania znajduje się 20 sztuk, na całe opakowanie przypada nam 20 neku, czyli wychodzi po jeden na sztukę. Za chwilę zobaczymy, czy masa napisana na opakowaniu jest masą rzeczywistą. Wzięliśmy sobie dwa losowe ładunki wyjęte z dwóch losowych paczek i opakowań z dwóch osobnych dostaw. Za chwilę sobie przetniemy, ale zanim to szybka ocena jakościowa. Lont.
Lont jest dosyć długi, mocno się trzyma. Samo opakowanie jest dosyć solidne, dobrze zbudowane. Tutaj lekko się sypie, gdyż zakończenia są gipsowe, czy jakaś, nie wiem jaka to jest mieszanka, ale na pewno się sypie. Jest bibuła. Ja sam nie jestem zwolennikiem bibuły, bo jakby ona się tak, no lata, lata i tak ciężko oceniać. W kilku sztukach, tak jak zobaczyłem, tutaj to opakowanie też niekoniecznie się trzyma i łatwo odlatuje. Tak samo ta bibuła też odlatuje. Ale jeśli chodzi o samo wykonanie, lont się trzyma mocno. Opakowanie jest dosyć mocne i solidne. Tak więc ode mnie tutaj duży plusik jakby za samo wykonanie. Takie o. Tutaj do ważenia będziemy używać tacki. Mamy tackę, gdzie sobie wysypiemy całość ładunków. Mamy dwie wagi, jedna dokładna, jedna dokładniejsza. Oczywiście zaawansowany sprzęt i wspaniałego człowieka, co będzie wykonywał jakby tutaj cięcia. Masa samej płytki wynosi 7,15. Sobie tą masę możemy w ogóle zapisać. I później tą masę odejmujemy od masy ładunku z płytką. Jakby logiczne. Nacinamy. Z doświadczenia już wiem, że w tego typu ładunkach trzeba nacinać powyżej połowy, gdyż tutaj ten cały ładunek trzyma się w tej części na samej górze. Za chwilę sobie zobaczymy. O, i tak jak mogłem przypuszczać, tutaj z dwóch części wystaje lont, a ładunek jest tutaj pomiędzy tym. Chyba że jest tutaj dalej, ale szczerze wątpię, bo w poprzednich tak nigdy nie było. Mocno i solidnie wykonane. Muszę przyznać, że są dosyć porządne. Ten lont się trzyma całkiem mocno. Tylko tutaj nie można nigdzie znaleźć tego ładunku. Tutaj nam została niewielka przestrzeń. Ja już jestem w szoku, że to jest tak wysoko umiejscowione. Sobie natniemy jeszcze kawałek i za chwilę zobaczymy. Mam nadzieję, że uda nam się wcelować. O, i jest sukces. Mamy to. Mamy to. Ja nie wiem, jak oni tutaj chcą osiągnąć jeden nek. Jak to będzie połowa, to ja będę w szoku. Jak połowa zakładanej masy. Lont wyjmujemy. Kładziemy.
Włączamy wagę. Pamiętajcie, było 7,15. Kładziemy, jest 7,63. Co nam daje? Nieco mniej niż połowę. Ale weźmiemy jeszcze jeden, żeby nie było, że ja ich źle oceniam. Weźmiemy jeszcze jeden ładunek. Też go przetniemy i zważymy tą masę. A te jeszcze są tak wykonane, że tutaj, patrzcie, ten gips cały, no on wylatuje, wylatuje. Tylko że to jest ten, wiecie, delikatniejszy wewnątrz. I niby achtungi mają być mocne i że to jest definicja jakiejś jakości. Często na przykład ktoś przychodzi do sklepu i mówi: o, dajcie mi jakieś achtungi mocne, tylko tak, żeby jebnęło porządnie. No i co, ja mam mu polecić achtungi? No zobaczcie, Achtung z nazwy, ale to w ogóle nazwa nie jest adekwatna do tego, co to sobą przedstawia. Więc no to by było takie, wiecie, oszukiwanie klientów, więc tutaj ja na przykład będę im szczerze mówić, że achtungi to jednak achtungi. I lepiej dopłacić i wziąć nieco inne. Tu jest więcej jakiegoś gipsu, jakiegoś syfu niż faktycznego ładunku. Wychodzi nam 7,99. No jest zdecydowanie lepiej niż przy tym poprzednim. Widocznie tamten był wadliwy. Może na początku to był błąd, że się uniosłem, tak? Tutaj zbyt pochopnie powiedziałem kilka słów, dosyć niemiłych, jakby nie patrzeć. No tutaj wychodzi, że jest 85 setnych neków w tej sztuce. Ale to była ta sztuka, a nie tamta. Czyli jak widzicie, tutaj ten przedział tej niedokładności jest dosyć duży. Chodźmy do podsumowania.
Przyszedł czas na podsumowanie achtungów. Achtungów. To się nazywa dokładnie H2 Achtung Pro.
Ty to na pewno dobrze czytasz? Achtung, czekaj. Opowiadaj, ja muszę coś zobaczyć.
To ty tam, ja będę opowiadał. To jest klasa F3 w opakowaniu 20 sztuk. Zgodnie z etykietą na paczkę przypada 20 gram, więc teoretycznie powinno być około grama na sztukę. Produkcja chińska, producentem firma Gao. I cóż, 20 sztuk w opakowaniu, podzielone na blistry po 5 sztuk. I teraz jeszcze może Albert w takim razie nam opowiesz, jak tam
Achtung.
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 No ślicznie.
Achtung.
Achtung.
Mi się bardziej podoba Achtung.
Mi też.
Jak to tam akustycznie wyglądały te petardki?
Akustycznie wyglądały całkiem fajnie. Tutaj jeszcze dodatkowo ten błysk przed samym momentem wybuchnięcia. Jakby dla mnie zbędna rzecz, no bo to też jest tam doliczane jakoś do tego neku. Wolałbym, żeby to jednak poszło w ten ładunek niż w taki pseudo-efekt specjalny. No ale jest to coś na pewno innego, innowacyjnego, czego wcześniej nie dostrzegałem. Być może to ja byłem ślepy właśnie na takie detale i tutaj się wyostrzyły moje zmysły. Ale jeśli miałbym mówić o odczuciach swoich akustycznych, bo o to mnie właśnie zapytałeś, o moje odczucia akustyczne, to powiedziałbym, że nie są złe. Jakby tutaj na tą masę całkiem są ok.
No a jak już o masie mowa, to jak to tam wyszło w rzeczywistości?
Masa w rzeczywistości przy Achtungach wyszła 85 setnych.
Na deklarowany 1 gram. I to wyszło z jednej sztuki, czy dwie robiłeś?
Z dwóch sztuk tak wyszło.
Z dwóch. I w dwóch było podobnie? Czy średnio wyciągnąłeś jakąś?
Wyciągnąłem z dwóch.
A jak wyszło? Przy jednej i drugiej?
Były takie wahania. W jednym gdzieś tam bliżej tych 90, w jednym bliżej tych 80.
Okej. Ale w każdym razie jakaś tam odległość od tego 1 grama była.
No tak, tak.
Dobra, czyli co? Mamy chyba wszystko, żeby tutaj już... A, jeszcze o jakości nie wspomniałeś. Znaczy wspomniałeś pewnie wcześniej, ale jeszcze tak na szybko.
Wspomniałem, tak. Ale tak na szybko to pewnie nie zauważyliście mojego oburzenia. Jakby Achtung to znaczy uwaga, ostrzeżenie z języka niemieckiego. Achtung. Jakby tutaj jedyne ostrzeżenie, jakie dałbym wam, bym wam to
No, wszyscy zrozumieją.
to, żebyście uważali, żeby wam się nic nie wysypało, bo się sypie. Tutaj jeszcze dodatkowo ta mieszanka gdzieś tam była zmieszana z tym gipsem, czy betonem, czy co to oni tam używają tej substancji, jakby to było dosyć męczące i uciążliwe, żeby to selekcjonować po kolei.
Czy w tym było, a w tych innych nie było?
Gdzieś tam jeszcze w jakich się powtórzyły, no ale to...
Ale też może być to pewnie kwestia przypadku po prostu.
Tak, myślę, że kwestia przypadku i tego, nie wiem, że nawet w dostawie jakby ktoś to upuścił, czy coś, no to coś tam się posypie, więc tutaj no nie będę mówić, że to jest czyjaś wina, bo wiadomo, że
No tak. Ale przypadku nie bierzemy pod uwagę, tak było. To bierzemy...
tak było, jest i będzie.
Nie będziemy tutaj przypuszczać, tak się trafiło, takie dane są wzięte pod uwagę.
Tutaj w ogóle dużo sztuk, bo aż imponujące 20 sztuk.
Także 20 sztuk. Dobra, mamy score już policzony, panie Albercie, przed minutą. Także 34, 55.
Co plasuje to na liście naszej scoringowej na miejscu?
Aktualnie miejsce 8 i nie wiem, jaki jest medal za 8. miejsce, ale z przyjemnością dałbym mu medal.
Nie ma. Dobra.
Z ziemniaka.
A, jeszcze wspomnijmy o tym, że to jest bardzo wszystko podobne do Crackman, do H2 Original i do H2 Hammer. Prawie że the same.
W moim odczuciu przy strzelaniu jakby myślę, że to jest dokładnie to samo, tylko w innej obudowie.
Jeden.
Nie jestem pewien, ale takie są moje odczucia.
Dobrze.
Więc jeżeli będziecie kupować, to szczególnie patrzcie na wygląd zewnętrzny, bo przecież to jest w życiu najważniejsze, żeby oceniać coś po wyglądzie. Chcesz się pożegnać, podsumować może jakoś?
Tak, ja może powiem po prostu już do zobaczenia.
Nie, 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 nie.
A co jeszcze?
Powiedz o dzwoneczkach
A, że są dzwoneczki do klikania i są komentarze do komentowania i suby do subowania i lajki do lajkowania w social mediach.
i suby do subowania i lajki do lajkowania.
Jakimi są?
O, i wspomnij o Facebooku.
I wspominam o Facebooku jeszcze i Instagramie.
Facebook.
I coś jeszcze?
I TikToku. TikToka też mamy w sumie.
Chyba tam są z 4 osoby. Ale możecie być tą piątą.
Ja jestem jedną z tych osób. A jedną jesteś ty, a jedną montażysta.
Nie, ja nie jestem jedną z tych osób. Jeszcze. Okej.
Przemek jest.
Przemek.
Nieważne, kto to Przemek. O.
To właśnie Przemek. To na razie.